Born to be wasted.
A dzisiaj mi się telefon zablokował. Albo się wyłączył sam, albo nie wiem. Po prostu to, co się dzieje u mnie, to... Wróciłem już z roweru. Nie wiem, ale ostatnio mam same przygody na tym rowerze. Trochę się boję już tam nawet jeździć, żeby, nie wiem, żeby się nie okazało, że następnym razem albo kawałek konaru mi się na łeb zwali, albo niebo się zawali, albo nie wiem, ziemia się zapadnie. Tym razem wcześniej rower, teraz z kolei telefon mi się zablokował. Jechałem ponad godzinę, wjechałem do parku i telefon mi się zablokował i ani rusz nie szło go uruchomić. Chciałem zadzwonić do myszy swojej, czyli jeśli nie wiecie, do Czerwcowej Lenki. Chciałem zadzwonić, no i telefon się zablokował i Także konkluzja tego jest taka, że jeśli macie jakieś urządzenia do testowania, jeśli chcecie coś sprawdzić, macie urządzenia, czy to elektryczne, elektroniczne, mechaniczne, dawajcie mi, ja to przetestuję, na 70% się spierdzieli. Na 70%, tak, myślę, się spierdzieli. Co ja nie wziąłem w swoje łapy, co ja nie kupiłem, to zawsze się coś gdzieś spierdzieli. Czy to kamerkę się brałem, to mi złom sprzedaje. Czy jak auto kupowałem, to mi bagno chcieli wcisnąć. I tak dalej, i tak dalej. I telefon, rower i inne jakieś gadżety, nie wiem. Nie wiem, co jeszcze się może spierdzielić u mnie. Co gdzie idę też i powiem wam, to nawet niespecjalnie robię. Niespecjalnie to robię. To się skaleczę. Same rany. Nie potrafię tego zrozumieć, jak to się dzieje. Że jestem ciągle gdzieś poraniony. Też tak macie? Co wezmę się gwoździa przybijać, czy cokolwiek. I wyobraźcie sobie, nawet wezmę specjalnie, wezmę drugi ten, wezmę drugi ten szczypce, wezmę młotek i w szczypcach trzymam gwoździa, to gdzieś się, nie wiem, albo szczypcami uszczypnę, albo no nie wiem, no nie wiem. Czasami się uda coś zrobić normalnie i nie ma lipy, ale czasami kurna taka, nie wiem, czy seria taka jest, może też tak macie, nie wiem. A wracając do tego, co mówiłem wcześniej o bieganiu, to bieganie, być może osoby, które mają właśnie problem, bo ja tak mówiłem o tym bieganiu, że to wow, bieganie w ogóle nie wiadomo co. To bieganie, które mielibyście zacząć, ja was nie, oczywiście nie to, że was przymuszam czy coś, ale jeśli mielibyście zacząć, to jeszcze pomyślałem sobie o takiej jednej rzeczy, o pewności, o po prostu o tym, żeby się człowiek nie wstydził, bo wiadomo, jak ktoś przykładowo ma nadwagę czy coś, niektórzy się wstydzą. Także, no ja wam powiem, no nie ma się czego wstydzić. Głowa do góry, trzeba robić swoje. No i co dalej? Z optymizmem trzeba podchodzić do życia, śmiać się dużo, nawet jak nie masz czego. W końcu i tak na końcu będą łzy i płacz, jak wiadomo, nie? Dlatego trzeba się śmiać. No dobra, nie będę wchodził w polemikę tutaj, co będzie na końcu, ale no Chodzi o to, żeby no śmiać się, cieszyć się życiem, brać życie takim, jak jest. I nie przejmować się, czy to, czy tamto. Wiadomo, są problemy naprawdę ciężkie, trudne. Ja przeszedłem naprawdę, dostałem taką szkołę od życia, ale z perspektywy czasu, powiem wam, z perspektywy tych przeżyć, których ja doświadczyłem osobiście, to teraz widzę taką skalę tych doznań. I powiem wam, nie martwcie się na przykład na zapas, o, nie martwcie się na zapas, bo co ma być, to i tak będzie. Co wam jeszcze powiem, no, z tej perspektywy, z tych moich właśnie, że tak powiem, doświadczeń, problemów, wynika niezbicie. Zawsze może być coś gorzej, ale w sensie, no co, jest zdrowie, tak? Wasze, rodziców ewentualnie, tam brata, siostry. No, zawsze może być gorzej. Ale musimy i nasze myśli, i nasze zachowanie, nasze wszystko, całe życie powinno być zogniskowane na to, żeby było lepiej. Ja wam nie wytłumaczę tego, jak to powinno być, żeby było lepiej, żeby wiadomo, po prostu to jest, to wychodzi z punktu, do którego chcecie się kierować. Tu nie ma jakiejś takiej specjalnej racji, którą ja mógłbym, jakichś argumentów, bo wiecie, różnie mówią. Jedni mówią, aha, weź, zaprogramuj swoje życie. Inni mówią, zwróć się do wszechświata, tam wszechświat cię wysłucha. Inni mówią, wyznacz sobie cel i tak dalej. I takie szmery, bajery, wiecie, to jest taka, ja to uznaję jako demagogia. Po prostu trzeba się budzić rano z uśmiechem. Powiem wam jeszcze inaczej. Mój ojciec też był ciężko chory. I nawet na końcu, jeśli jeszcze miał siłę, to się uśmiechał. A zobaczcie na papieża. Ile ten człowiek miał optymizmu w sobie. Popatrzcie na to. O, tu macie, kurczę, ten, no, przykład. Jan Paweł II. Co to był za człowiek? Zawsze głosił dobre słowo. Już chyba nie muszę wam więcej mówić. Także bierzcie się za bieganie, za ćwiczenie.
I jeszcze mówiłem, że tam chyba kupię sobie tą bieżnię. No, zobaczymy, jak to będzie z wydatkami, wiecie, mamy ten remont, ten pokój teraz, być może dojdzie jeszcze korytarz tam u góry, no. Także no, nie wiem, zobaczymy, no. No będę chciał kupić. Bardzo będę chciał kupić. Bo tak mi się to bieganie spodobało. Powiem wam. No zrobiło mi na bani. Bajzel. Tak mi się podoba to bieganie. No. A to, że tam tego, to jak będziecie chcieli mi przesłać coś, to przyślijcie, ja wam od razu znajdę wadę tego instrumentu, czy tam narzędzia, czy czego tam macie. Zaraz się dowiecie, co jest popsute. No. Dobra. Co mogę powiedzieć jeszcze? Trzymajcie się, miłego dnia wam życzę. Niedługo weekend się zbliża, to wiadomo. Cześć!